No, dzień dobry. Tak, jestem tutaj przy hortensji bukiet, bukietowej, tak. Bukietowej, daleko od domu. Tak, chciałem ją w zeszłym roku. Dosyć krótko. Pół metra nad ziemią. Kwiatostany były jak na trzeci rok boskie. Ale słuchajcie, już jej tak nisko nie zetnę. Tak jest daleko od domu. Jest duży rododendron obok. Potem dopiero dom. Nie zawsze tu mogę przyjść, a chciałbym widzieć, jak to kwitnie. Także zacznę z niej formować taką hortensję. Trochę wyższą. Może nie na pniu, ale wyższą. Będę co roku ją systematycznie podnosił. I w takim celu obetniemy te gałęzie, które są nisko, pozorując już pierwszy pień. Oczywiście zacznę od tych gałęzi słabych, które będą słabo kwitły. O, to ta też jest słabiutka, już cieniutkie te pędziki. Na pewno dużo ładnego kwiatu by tam nie było. Tu jeszcze jest taki słaby, rozgałęziony pęd został z tyłu, przykryty przez inne. Tu w środeczku też takie słabe. Mhm. O, tak, pięknie. O, już mamy pieniuszek trochę wyżej. Na przyszły rok jeszcze podniesiemy. Tu wytnę ze środka jeszcze te cieniutkie gałązki, które by nam tylko zacieniały hortensję. No i co? Zetnę tylko kwiatostany. Tak, króciutko. Króciutko, zaraz pod kwiatem. O, o, hortensja. Może będzie miała więcej kwiatów, ale będą one na pewno mniejsze. Ale cóż, z daleka ważny jest kolor, a nie wielkość. O, no to by było prawie na tyle. Tu jeszcze te suche kikuty, chociaż to nie brzoskwinia, ale lepiej obciąć. I mam obciętą hortensję, która będzie kwitła na wysokości około metra osiemdziesięciu. Z daleka pięknie widoczna na tej ładnej wyspie O, otoczony też tu i ówdzie jakimiś krzaczkami, które będą kwitły. No, mam tu masę azalii japońskich. Już się posmarowałem słoninką, bo w zeszłym roku zapomniałem i było mniej kwiatów. Do zobaczenia.